Jestem dzisiaj w Lubinie, to jest Dolnośląska Fabryka Instrumentów Lutniczych. Byłem tutaj parę miesięcy temu, ale zwiedziłem tylko jedną część na dole. Dzisiaj mam zamiar zwiedzić trochę więcej. Widzę już, że drzwi, które były zamknięte, zostały już otwarte. No jestem sam, ale cóż, wchodzimy.
Dolnośląska Fabryka Instrumentów Lutniczych powstała w roku 1947 na terenie niemieckiej fabryki fortepianów Langer. Początkowo zakład wytwarzał wyłącznie mechanizmy pianinowe dla fabryki pianin i fortepianów w Legnicy i Kaliszu. Z biegiem lat asortyment fabryki uległ rozszerzeniu. Rozpoczęto produkcję gitar, skrzypiec i w końcu pianin, które były produkowane pomiędzy 1963 a 1966 rokiem. Większość wyprodukowanych w fabryce instrumentów była eksportowana do krajów socjalistycznych, głównie na Kubę. Produkcja w Dolnośląskiej Fabryce Instrumentów Lutniczych została wstrzymana w roku 2001. Jej ostateczne zamknięcie nastąpiło 4 lata później. Obecnie po fabryce pozostał jedynie główny budynek, który jest częściowo zagospodarowany, oraz wysoki komin. Teren byłego defilu pokrywają gruzy i sterty śmieci. Stan techniczny budynku jest coraz gorszy. Piętra zawalają się jedno po drugim, a we wnętrzu można zobaczyć mnóstwo pozostawionego sprzętu i dokumentów, które niszczeją z każdym rokiem.
Dobra, pierwsze co? Zobaczmy te drzwi, które zostały wyważone. Okej. Toalety tutaj były. I dalej tak jest. Dalej nie zajdziemy, dalej nie ma nic. Jedno pomieszczenie, jest stół warsztatowy. Pozostaje tylko wejść tą drabiną, na to wychodzi. Okay. Całe szczęście trzyma się solidnie. Tamto okno chyba będzie otwarte. O, jest. Jestem zdeczka na widoku. Jest.
Okej, dobra, jakieś 7-8 metrów wejścia na drabinie za mną. Jestem w środku i widzę, że całkiem sporo rzeczy się zachowało. Tutaj zapewne było jakieś pomieszczenie biurowe. Jakiś zeszyt. Są plany urlopów chorobowe pracowników, którzy tutaj pracowali. Mamy szafkę. Chyba mam coś na twarzy. Chyba nikt tu dawno nie sprzątał. Fajne uczucie. Fuj. Kartoteka kontrolna. Data urodzenia. Data rozpoczęcia pracy pracownika. Po prostu sporo tego. Co tutaj mamy za maszynę? Nie mam pojęcia. Dźwig towarowy, wiadomo. Instrukcja jest. Ciekawe, czy da radę otworzyć. Niestety mechanizm już nie działa. To, o ile się nie mylę, są części fortepianów. Okej, to jest bardzo ciekawe. Co to jest? Jakby coś przeplatali, jakiś rodzaj wrzeciona. Nie wiem. Jak widać, budynek jest chroniony, dlatego tyle rzeczy się jeszcze tutaj zachowało. Instalacja elektryczna, metalowe elementy. Niestety nie zmienia to faktu, że no po prostu czas zaczyna działać na ten budynek. To jest ogólnie dalsza część fabryki. Tutaj naprawdę sporo dokumentów. Mam nadzieję, że to widać. Tu się znajduje coś ciekawego. Centrala Przemysłu Muzycznego Metrum 99. Co my tu mamy? Arkusze spisu z natury. Płytka orzechowa, sprężyna, sprężynka, klocki, zespół tłumika. No, części, na to wychodzi, instrumentów. Tak, to są zapiski z 97 roku. Pokrywa cukiernicy.
Chyba kryształowa. Stare słoiki. Proszę bardzo. Dalsza część. Uwaga, jakaś gazeta. Wydarzenia z sierpnia 2001 roku. Super Express. No i niestety tutaj widać właśnie, jak działa czas na tą fabrykę. Pieczątki. Zgadza się. Cyfry. <laughs> Kiedyś na tym odbijano te pieczątki. O. Tak się one prezentują. A tutaj mamy marzec 94, grudzień 94. Ostatnie wpisy są wrzesień 2001. Tylko co te liczby oznaczają, nie mam pojęcia. A co mamy tutaj? Lubin, osiedle Ustronie. Proszę bardzo. Kiedyś tak wyglądało właśnie osiedle Ustronie w Lubinie. Sklep spożywczy pełen produktów i to było najważniejsze. Nowe bloki, nowe sklepy. Tym się kiedyś ludzie cieszyli. A tutaj jest coś, co zostało opisane jako piec. Widać, że było podłączone do prądu to urządzenie. Nawet widzę jakieś izolatory. Bardzo grube drzwi, okryte blachą od środka. Czyli bardzo możliwe, że piec się tutaj znajdował. Dobra, czas na kolejną część fabryki.
Chcesz lepiej żyć, lepiej pracuj. Zapewne tutaj składowali wytworzone przez siebie instrumenty. Okej. Nosze. Stare nosze. Naprawdę intrygujący mebel. Nie mam pojęcia, do czego służył. Być może naginali coś na nim. Chociaż właściwie, gdyby tak się przyjrzeć, to jest połowa wiolonczeli. Ale do czego to służyło? Korekta gitar elektryczno-akustycznych. Proszę bardzo. David Duchovny z Archiwum X, Modern Talking. Jakiś zespół Halloween akurat go nie znam. Schmidt nie znam. O! Bryan Adams, Phil Collins, Kelly Family. Wow! Nie. Lata 90. jak nic. Kolejne plakaty, już oczywiście wyblakłe. Jak widać nade mną sam już strop musi być podtrzymywany, gdyż zaczyna się zapadać. Wolę tu nie stać za długo. Ostatnia część fabryki. 25 lat. Nie wiem, istnienia fabryki. Gitarra de Classico, Gitarra de Classico. Model EP12. Zapewne ta naklejka znajdowała się kiedyś albo na opakowaniu od gitary, albo na samej gitarze. To zapewne są modele Pequena. Proszę bardzo, jak widać mamy tutaj różne etykietki do różnych instrumentów. Głównie gitar. Plan operacyjny na gitarę elektryczną Asterlux. Aha. Dokładny plan budowy gitary elektrycznej. Niestety nie ma daty, ale tak to kiedyś działało. Nie było komputerowych symulacji, schematów. Wszystko rysowane ręcznie. Tak to właśnie było kiedyś. To pomieszczenie zawiera naprawdę mnóstwo dokumentacji. Gdyby się zagłębić, zapewne znaleźlibyśmy tutaj wiele ciekawych rzeczy. Nie tylko schematy budowy kolejnych instrumentów, czy też opisy ich, ale niestety nie mamy na to czasu. A w tym pomieszczeniu Wygląda mi na magazyn. A to jest zapewne potencjometry do gitary elektrycznej. Na pewno. <laughs> No, niestety to już przeszłość. Polerownia. Czyli tutaj nadawano instrumentom błysk. Ciekawe, czy ta gitara była produkowana tutaj. Wygląda całkiem ładnie. Bardzo drogi piec. A tutaj zapewne gorące elementy kładli do wyschnięcia. Jak się pewnie domyślacie, nie ma już tutaj ogrzewania. I moje ręce zaczynają to odczuwać dosyć mocno. Jest coś jeszcze. Okej. Tak się rozglądam za czujkami. Okej. To jest znacznie więcej do zwiedzania niż myślałem. Dobra, nie mam pojęcia, gdzie zaprowadzą mnie te schody, a najpierw idę do góry. Szukam oczywiście wszelkiego rodzaju czujników ruchów. Jest świetlik, instalacja elektryczna oryginalna, ale podłoga skrzypi. Jakaś maszyna, schematy gitar. Proszę bardzo. Czyli tutaj mamy archiwum. Schematy instrumentów i nie tylko. Już nikt z tego nie skorzysta.
W tym pomieszczeniu znowu stosy dokumentów. A ta skrzynka... Może kiedyś wzmacniacz tu był? Kolejne stoły, kolejne dokumenty. Naprawdę sporo tego jest. Okej. To jest prawdopodobnie ta część, gdzie się podłoga zaczyna zapadać. Co zresztą widać. Iść, nie iść. Podziękował, nie będę za wszelką cenę starał się wejść wszędzie. Po prostu podłoga ugięła się na dobre 2 cm. Jak nie całym ciężarem ciała nawet na nią nadepłem, więc idziemy dalej. Technika. Szkoła podstawowa numer 11 w Lubinie. Zeszyt należy do pani Anny. Z 95 roku są lekcje. Chyba najstarszy kalendarz, jaki do tej pory widziałem, 91 rok. Tutaj niestety nie maluje się zbyt dobry obraz, gdyż podłoga zaczyna trochę gnić. Tak czy inaczej jesteśmy w magazynie numer 3 dokładnie. Zbliżam się do jakichś drzwi, które prawdopodobnie prowadzą na dach. Chyba będzie koniec strychu. Pełno szaf. To w sumie wszystko. Okej. Schodzę niżej. Są jeszcze dwa poziomy. Zobaczymy, gdzie one mnie zaprowadzą. Dobra, te drzwi są zamknięte.
Jadalnia PD. Te drzwi także są zamknięte. Więc jedyne co mi zostaje, to zejść na sam dół. Wolę nie używać latarki, dopóki nie zorientuję się, czy nikt mnie nie zobaczy. Biuro kierownika maszynowni także zamknięte. Z tego. To jest wyjście. Wyjście, które jest niestety zaśrubowane. Swoją drogą naprawdę ładne schody. Ciekawe, ile mają lat. Dobra, w tej chwili wracam na sam początek, gdzie znajduje się jeszcze jedna klatka schodowa. Naprawdę zimno. Dobra, więc jesteśmy na drugiej klatce schodowej. Najpierw zobaczę górę. Co tu mamy? Umywalki. Tutaj, nie wiem, czy to widać, ale podłogi już nie ma. Ale jest to jedno pomieszczenie, nic ciekawego, więc schodzimy niżej. Bliźniacze pomieszczenie, takie jak to było na górze. Oj, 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 oj. Naprawdę. Hu, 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 hu. Nieźle, naprawdę nieźle, zobaczcie. Ta podłoga jest gdzieś z 15 cm wklęsła. Tutaj już podłogi nie ma. Widać, jak się odspaja od ściany. Nie ma bata, że ja tu wejdę. Dla mężczyzn. Zapewne chodzi o toaletę. Jest jedna deska wyłamana. Nie da rady wejść dalej, ale widzę pisuary, więc na pewno toaleta. Tutaj z kolei chwała ludziom dobrej roboty. Okej, a jak się prezentuje pomieszczenie? O ja. Widać po prostu, jak podłoga tutaj opada powoli. Podejrzewam, że te pomieszczenia akurat, wszystkie trzy na każdym piętrze są takie same. Musiała być przebieralnia. I ostatnie piętro. Te drzwi widziałem parę miesięcy temu z tamtej strony. Tutaj mamy jakiś składzik.
Jest wino. Jest wino, jest impreza, wódki są. I tyle. Tutaj zapewne będzie ta hala. O, a to ci niespodzianka. A więc to koniec. Wracać na górę i po drabince na dół. Ach, nie lubię tej części. Trzeba zamykać po sobie drzwi i okna. Dobra. No to na dół. Okej. A więc Dolnośląska Fabryka Instrumentów Lutniczych zwiedzona. Polecam, chociaż no, trzeba uważać, szczególnie przy wejściu. To było tyle z Lubina. Widzimy się na następnej wyprawie.